Cześć, ja jestem P G Games, a wy oglądacie kolejny materiał z cyklu Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i zaraz znajdziemy cyberpsychopatkę tym razem płci żeńskiej. Co ty tutaj masz, kolego? Trochę amunicji się uzupełniło, ale do tego pistoletu, kurczę, nie mogę uzupełnić.
Zniszczę cię! Strzelać! Razem!
O kurde!
Ból! Dziesięć! Boisz się? Coś jest bardzo nie tak! Mamy ją!
Ta.
Załatwiona. Dłuższy berty, zapis rozmowy, euro, euro, dolary. Prześlij zebrane informacje. Ale poczekajcie, bo jeszcze tutaj może trochę warto pomyszkować. Ona tutaj być może ich załatwiła, zanim ja się tutaj pojawiłem. Proszę, amunicja do pistoletu uzupełniona. O, ale tego, kurczę, tutaj jest, od groma. Weź wszystko. Weź wszystko. Weź wszystko. No nieźle. No i mamy tutaj de <clears throat> demony pięćdziesiąt pięć siedem A jeden C. Pięknie. jeden C. siedem A.
E dziewięć i pięćdziesiąt pięć, no to lipa. O, tylko jedno niestety się udało. Dobre i to. Niezwykłe komponenty i tak dalej, i tak dalej. No i co? Prześlij zebrane informacje Reginie. Regina Jones, proszę bardzo. A, nie chciałem do ciebie dzwonić.
V.
Do następnego.
Cześć, V. I pamiętaj, media kłamią.
E, otwórz komunikator. Regina Jones. Proszę bardzo. Szkoda, że akurat ją zabiłaś. Mower miała wszczepiony eksperymentalny sprzęt wojskowy. Może w kodzie był jakiś błąd. Może to by pomogło zrozumieć, co się z nią stało. Trudno, przesyłam kasę, ale następnym razem się postaraj. No. tysiąc sześćset pięćdziesiąt. Dobra, dobra, moi drodzy, dobra. Co tu dalej mamy? Lecimy tutaj do opcji szybkiej podróży. I teraz tak, yy, dziennik, yy, oczywiście cyberpsychoza i mamy jeszcze tutaj podejrzenie cyberpsychozy Ziemia jałowa. Wybieramy miejsce docelowe. O kurcze, o kurcze, bliżej będzie chyba tutaj. No to usłyszymy się oczywiście na miejscu. Oczywiście jesteśmy na miejscu. Wyciągnij broń, koleżanko. Gdzie ty się tutaj ukrywasz?
Kto by pomyślał?
Pojemnik na wszczep. Wszczepy wysokiej jakości. Biotek Sigma, Donner and Savage. Służy do przechowywania wysokiej jakości wszczepów organów wewnętrznych.
Przepadł nam transport części do nowego centrum badawczego. Do zdarzenia doszło na terenie Aldecaldos. I tak dalej, i tak dalej. Gdzieś tutaj trzeba się rozejrzeć na tym terenie. Coś tutaj mamy. Krew. Chyba do tego kompleksu mnie tam będzie prowadziło. Cokolwiek to jest. Jakby cię tam, kurczę, koleżko, podejść. Oskubany, jak przemknął. Ja nie mogę. Oskubany.
No kurczę! Jest, załatwiony. Uff, udało się. Bawełniana koszula Crusher, Kerenzikov, zapis rozmowy i tak dalej, i tak dalej. Wyślij do Reginy wiadomość na temat cyberpsychozy Ziemia jałowa. Proszę bardzo. Już wysyłamy wiadomość. Sporo informacji jak na jedną akcję. Prześlę to do Dakoty. Al Aldecaldos na pewno będą chcieli się dowiedzieć, co go spotkało. Saul był zbyt cenny, więc wszelkie przydatne informacje próbowali wyciągnąć z tego biedaka albo z Saula, wiedząc, jak dbają o siebie Aldecaldos. Liczyli, że się złamie, patrząc na tortury. W końcu wzięli go na przejażdżkę, żeby ich rozdzielić i trochę się na tym przejechali. Mógł cię wziąć za jednego z nich. Oszczędzę Dakocie informacji, że musiałaś go zabić. Niech myślą, że zginął w walce z porywaczami. Dla niego to już i tak nic nie zmieni. Dokładnie. No i proszę, zadanie wykonane. Oj, a gdzie my w ogóle się znajdujemy? Reputacja nam rośnie. Zadanie ukończone. Bardzo się z tego cieszę. Jak najbardziej. No i cóż, postać. Wypadałoby rozwijać zdolności techniczne i budowę ciała.
Proszę bardzo. Dorzucimy do tego, niech będzie refleks. A jeśli chodzi o punkty, no to spójrzmy sobie tutaj. Zmniejsza zużycie wytrzymałości podczas udanego, ale tu mamy jeszcze demolkę. Tutaj mam wykupione. Trafienie przeciwnika w tor ze strzelby lub lekkiego karabinu maszynowego zwiększa zadane obrażenia o dziesięć. Ha, ha, ha. A walki uliczne nie mam tutaj nic kompletnie. To jest broń biała, broń obuchowa. Mnie to za, za bardzo nie interesuje. Co tu mamy? Walka wręcz. Umożliwia sprint i strzelanie z pistoletu lub rewolweru podczas noszenia ciała. O, to jest dobre. A to co to jest? Uniki nie zużywają wytrzymałości. Ok. Weźmy sobie teraz zdolności techniczne. Umożliwia wytworzenie epickich przedmiotów. To byśmy sobie wzięli. O, i to sobie weźmiemy. No i punkty wydane. Teraz co? Dziennik. Zobaczmy sobie jeszcze. No i tutaj ryzyko wysokie, to ja w to nawet nie będę wchodził. Moi drodzy. Kroniki kryminalne. Zgłoszenie przestępstwa. Nie lubię. Automania. Co to jest? Kup pojazd. Kup pojazd. Kup pojazd. Nie no, no, no to raczej mieszkania. Wynajmij mieszkanie. Na czterdzieści tysięcy. Kurczę. Odwiedź zakładkę renowacji na stronie internetowej Ezestates. Nie no, to chyba nie będziemy się chyba tym zajmować. Mamy tutaj jeszcze kontrakty. Pojawiło się partner sparingowy. Zobaczmy, gdzie to w ogóle jest.
To jest tutaj. No nawet mógłbym tam się przenieść, jeżeli już tutaj jestem. To jest yy, podejrzenie cyberpsychozy, ale to chyba nie na moje progi na razie. No i co? No to usłyszymy się na miejscu. Jestem już na wysypisku śmieci i ciekaw jestem, jak oni mnie tutaj potra... Może wiecie co? Może na razie schowam broń. Bezpieczna strefa. Okej. Bo już się obawiałem, że zaraz zacznie się rozpierduszka.
Pieski dzień, co?
No. Znajdź zepsutego robota. A co masz na sprzedaż?
Masz coś ciekawego na sprzedaż?
Zależy, co cię ciekawi.
Pokaż, co masz. Schemat Militech i tak dalej, i tak dalej. Jakaś broń. Yy, płyta winylowa. Kupmy. Dobra, co to jest? Niezwykłe komponenty, niech będzie trochę. Dobra, i to by było na tyle. To ja mogę ci, kolego, sprzedać. Rupiecie na pewno. No, to na pewno. Dobra.
Szukam pewnego robota treningowego. Podobno tu u was wylądował.
Robot treningowy, powiadasz. Czekaj, no sprawdzę. Mm, mm. No nie chcesz przypadkiem seks robota? Trochę przechodzony i nie ma jednej nogi, ale...
Kuszące, ale nie. Dzięki.
Jak tam chcesz, robot treningowy. Mm. Chcesz, to ci mogę go sprzedać, ale tanio nie będzie.
Zrobimy inaczej. Oddasz mi go za darmo, a ja cię nie zabiję. Co ty na to?
A, kumam. Myślisz, że jak siedzę w budzie na wysypisku, to jestem frajer, którego można ruchać jak się chce? To się pomyliłaś, dziewczyno.
Sam go sobie wezmę. Nie potrzebuję pozwolenia.
No dawaj, załatwmy to jak dorośli ludzie. Co jest do cholery? To podejrzane.
Jeszcze nie trafiłem.
No to chodź. I co teraz?
A no to. Ile tutaj pieniążków, kurczę, jeszcze zebrałem. No, to mi się podoba.
O, nie mogę się podłączyć. Dobra, szukamy teraz tego robota. Jeżeli to jest ten robot, to jestem już na miejscu. Dobra, i to by było na tyle. Teraz musimy umieścić e, drzazgę robota w skrytce. Tylko gdzie to jest? dwieście siedemdziesiąt pięć metrów stąd. Tutaj. Dobra, to jedźmy tam.
Collectively owned. Waste theft is punishable by heavy fines.
No i dobra, i zadanie wykonane.
Nie wszystko poszło tak, jak chciałam, ale Red Joe ma na czym trenować, a to najważniejsze. Zamykam kontrakt.
Dziękuję bardzo. I ile dostałem kaski? czternaście tysięcy. Bardzo dobrze. Sprzedamy trochę rupieci. Ewentualnie <clears throat> ewentualnie sprzedamy na przykład coś takiego. A niech będzie jeszcze to. A mógłbym sobie wymienić może tą broń na tą.
To jest dokładnie crash. Kolejny crash. Nie, to jest ten sam. To jest ten sam chyba. Wymienimy sobie i postrzelamy sobie może czym innym teraz. Gdzie jest ten crash? Tutaj. O właśnie. Zobaczymy. No dobra. Moi drodzy, to by było na tyle w tym materiale. I usłyszymy się już niebawem. Z mojej strony to wszystko. Do usłyszenia.